Witam wszystkich na moim kanale. Dzisiaj taki film z gołębnika, ale chciałem wam, no zaraz przejdziemy do gołębi. Przejdziemy do gołębi, ale chciałem wam pokazać takie moje czerwone bogactwo, które stosuję u siebie w hodowli. Film z gołębnika po prostu też, żeby was zachęcić w taki wir oglądania, a uważam, że warto, bo naprawdę przedstawię produkt. Na razie pokazuję tył. Produkt, który ja stosuję, nie dostaniecie go jeszcze nigdzie w sklepach, ale niedługo będzie on dostępny właśnie w jednym ze sklepów typowo dla gołębi, ale na razie tego nie będę zdradzał. Po prostu jeżeli będziecie chcieli to zamówić sobie, to sobie zamówicie. Ja podam zaraz numer telefonu albo w komentarzu, albo w tytuł, no, albo w komentarzu, albo w opisie do filmu. Zanim jeszcze zacznę, to po prostu chciałbym Was zaprosić do subskrypcji mojego kanału. No i zostawienia łapki w górę, jeśli Wam się podoba. Robię to zawsze na początku filmu, bo wiele osób subskrybujących mój kanał, znaczy nie subskrybujących, tak, subskrybujących w sumie mój kanał też rzadko reaguje, a też jest wiele osób oglądających, bo filmy mają naprawdę po, nie wiem, niektóre na 10 tysięcy, 12, jeden nawet chyba 18, a kiedyś miałem nawet i 30 tysięcy wyświetleń na filmie, a subskrypcji jest 3200, także, a idę cały czas w fajnym kierunku. Powiedzmy 1000 łapek w górę pod tym filmem i robię konkurs na gołębia młodego z mojej hodowli. To będzie już trzeci gołąb rozdany w tym roku, ale nie mam z tym problemu, cały czas promuję kanał. Ale już przechodzę do rzeczy. Czerwone bogactwo. Czerwone bogactwo, tak jak jest to w tytule filmu. Pewnie nie jeden widział filmiki właśnie też na YouTube czy gdzieś indziej z czerwonego bogactwa stosowanego w różnych hodowlach, czyli podstawowym składnikiem jest burak. I w moim przypadku raz w tygodniu, też w tytule będzie, jest opis w sumie, czemu one takie duże. Wiadomo, że to nie jest takie spowodowane tym, bo tygrysy same w sobie są duże, ale w moim przypadku czerwone bogactwo wygląda trochę inaczej niż u innych. Jest to burak liofilizowany, czyli 100% warzyw. Odciągnięta woda z buraka, zapakowana, 15 gram, paczuszka. Koszt takiej paczki to jest 8,20 za jedną paczkę. Ja to podaję w postaci jednej paczuszki na 2 kg karmy. To jest tak naprawdę tylko i wyłącznie mój wymysł. Do wyprodukowania 100 gram buraka liofilizowanego zużyto około 1 kg świeżych buraków. Także zobaczcie, koledzy, Malutka paczuszka, ale według mnie bardzo wydajna. Zaraz zobaczycie, jak to będzie wyglądało na karmie, jak to wysypię. Zobaczycie też, jak gołębie to jedzą. Ale uważam, że jest to naprawdę produkt no, u mnie sprawdzający się. Stosuję to już w tym sezonie. Zacząłem to stosować przy gołębiach młodych, to znaczy przy rozpłodzie, wiadomo, w odchowaniu. Nie wiem, czy widzę różnicę. Powiem wam tak. Młode gołębie chowają się bardzo dobrze. Na pewno są, powiedzmy, takie większe w gnieździe. Także a widzę też, jak jedzą karmę. Pierwsze 6 młodych, ciężko mi właśnie powiedzieć teraz coś więcej, ale no, po prostu te gołębie zjadają to w 100% i też no, widać po starych gołębiach, że jak się zachowują, wszystko jest tak jakby w porządku. Kał, przede wszystkim kał to jest no petarda po tym, tak? Naprawdę tak jak powinien wyglądać. Młode chowają się bardzo dobrze. Paczka, tak jak mówiłem, 15 gram. Ja otworzę sobie ją delikatnie. Pokażę, jak to wygląda w środku. Ja też nie chcę za bardzo, za długo tego nagrywać, bo chcę Wam jeszcze też pokazać z hodowli coś. Zobaczcie, ten burak wygląda tak. On już aż się łamie w ręce. On normalnie wygląda, takie są płaty tego buraka. To jest przeznaczenie dla ludzi. Bardzo dobrze smakuje. Ale radzę tego nie próbować. Znaczy, spróbujcie jak najbardziej, ale ostrzegam, że jak się zacznie, to ciężko skończyć. Producent ma też na stronie na przykład gruszki, jabłka, truskawki, gdzie moja córka po prostu truskawki. Jak zobaczy taką paczkę, to ciężko jej nie otworzyć, nie? I takie truskawki wchłania taką paczuszkę na raz. Więc hodowcy, jeżeli macie córki, wnuczki, naprawdę polecam, wstawię link do strony. I mówię, on jest taki, w takiej, powiedzmy, paczuszce, nie widać tego, no ale te płatki tego buraka są, zobaczcie, dosyć duże, tak? Dosyć duże i no ja nie podaję tego, to jest to moje czerwone bogactwo. Ja nie podaję tego tak, tylko po prostu tą paczkę zgniatam w proch, żeby stworzyć z tego jak najcieńsze te, no proszek, tak? Proszek. Wiadomo, że z dużego to by było ciężko.
Nie widać tego już, ale o, zgniatamy sobie paczuszkę. I tak jak wspominałem wcześniej, mam 2 kilo karmy i na 2 kilo karmy sypę właśnie taki proszek. Zobaczcie. Tak to wygląda. Sobie zrobię takie zbliżenie. O, widzicie? Teraz to wszystko sobie wymieszamy. Podamy gołębiom, pokażę Wam, jak jedzą. A dalsza relacja to będzie po prostu z hodowli już. Żebyście sobie zobaczyli, jak to u mnie teraz wygląda. A więc poczekajcie chwilę, wymieszam i wrócę do Was z tym, jak będą jadły. Jeszcze Wam pokażę. Nie wiem, czy to będzie widać, ale tak wygląda wymieszana karma. Widzicie wszędzie gdzieś te kawałeczki buraka. Ja to widzę tak teraz, jak patrzę na to, to widzę to wszędzie przyklejone do karmy. I tak jest to podawane. Tak więc przechodzimy do karmienia. Widzicie, co się teraz będzie działo z gołębiami. Poschodziły wszystkie z jajek. Młode jeszcze oganiają. Ale naprawdę fajnie się to zjada. Fajnie gołębie na to reagują, widzicie zresztą. Także burak liofilizowany. Naprawdę u mnie w hodowli raz w tygodniu to jest minimum. Aczkolwiek zdarza się, że podaję dwa razy. Nie jest tak, że jestem ograniczony tylko na raz i koniec. Po prostu no widzę też naprawdę różnicę w tych gołębiach, tak? Na początku wspominałem, że tak jakby nie wiem, ale ja to podaję od kiedy? Powiedzmy od lutego. Od lutego podaję ten produkt.
I sprawdza się to u mnie naprawdę bardzo fajnie. No gołębie zjadają bez żadnego problemu. Wyczyszczą karmniczek. A więc no gdzieś tam się pojawiały właśnie te komentarze, te takie prośby o to, żeby co podawać. To jest jedna z takich moich podstawowych suplementacji raz w tygodniu. Daję też sałatę raz w tygodniu. No warzywa uważam bardzo ważne w hodowli, ale tak jak wspominałem wcześniej w filmie, czerwone bogactwo, to się tak nazywa, gdzieś ktoś to nazwał i często jest to właśnie stosowane u hodowców. Więc w moim przypadku wygląda to tak, trochę podawane inaczej niż u innych. Jeśli chcecie, skorzystajcie, jeśli nie, to ja nie namawiam. Nie jest to żaden film sponsorowany, od razu mówię też. Zresztą nie muszę chyba nawet udawać tutaj, bo wszystko widać to, co się dzieje w gołębniku, tak? Możecie to podać u siebie, nie musicie. Dobra, zaraz sobie pojedzą i przejdziemy trochę pokazać Wam w gniazdach, co się dzieje u tych gołąbków, więc nie przedłużam i lecimy dalej. Tam w dodatku do wody dzisiaj jest miód z cytryną podany. Zobaczcie, jak sobie popijają. Dajcie znać, czy wy podajecie właśnie miód z cytryną. Gołębie już właśnie kończą posiłek. Już niektóre jeszcze coś tam grytów szukają. Zaraz im też damy grytów. Zaraz przechodzimy do środka. Żeby nie było, moje gołębie młode. 2, 4, 6, 8, 10, 12, 14 sztuk. Taka mała armia. Też dostają karmę z burakiem, widzicie? O, jest, są kawałki buraka. Nasypiemy im.
Zaraz zobaczymy, czy będą jadły. One takie trochę mnie nie znają, bardziej taty. Zobaczycie. O, gołębie już podkarmione. Wejdziemy sobie zobaczyć, co się dzieje. Tak jak wam obiecałem na początku. Tak też zrobię. Wypuścimy je na wolierkę, żeby nam się trochę luźniej zrobiło. A jeszcze młode głodne. Jak wypuszczę, to od razu lecą. Zobaczcie. Tu mamy dwa młódeczki. Rosną. Tu jest drugie gniazdo. Tutaj już są dwa młode. Właśnie na dzisiaj właśnie jest tak zaplanowano. Bardzo dużo gołębi młodych wyklutych. Także koledzy, którzy u mnie zamówili gołębie młode, z tych właśnie tutaj już będą dla was. Widzicie, dwa młode są. Idziemy dalej. Tutaj mamy o jednego młódka, też takiego mniejszego. On się chyba przedwczoraj wykluł. Tu mamy dwa takie większe młode. Tu mamy też dwa takie większe młode. Widzicie? Tygryski. Tu mamy też takie dwa większe młode. O, bysiory. O, do tej samicy to nie lubię zaglądać, bo ta to od razu wali. Ale widzicie, o też takie dwa mniejsze gołąbki. Czyli już mamy 5 takich mniejszych. Tu nic nie ma. Tutaj samiczka, o zobaczcie, kolejny mały młódek dopiero co się wykluł. Czyli tam mamy 2, 3, 4, 5, tu szósty. Szósty. Tutaj samica, a ona zaraz będzie niosła jajka. Szósty. Tutaj młódek jest jeszcze, ale już zaobrączkowany. Taki. No już nie bij go. To jest samica, koledzy. Naprawdę to jest samica. 5 mieliśmy. Tu jest też taki młódek. Większy, zaobrączkowany. 5 takich mniejszych. Tutaj 6, 7 malutkich młodych. Tu są jajka. Tu samica wczoraj położyła jajko. I tutaj też na jajkach siedzi. Tutaj są dwa młode, takie już większe.
Tutaj dwa takie zaobrączkowane. Więc widzicie, koledzy, będą dla was gołąbki, tak jak obiecałem. Tutaj samiczka siedzi na jajkach i tu jest jej jeden młody, a tam siedzi drugi. Tu jeszcze. O, widzicie, kolejny się wykluł. Kolejny się wykluł, a drugie jajko już nie wiem, nie widać tego, ale pęka. No, myślę, że do jutra będzie, czyli kolejne młode takie w jednym terminie. Tutaj te mają się wykluć jakoś za 20, czyli za 2 dni. A więc, koledzy, będzie taka naprawdę, to jest mój drugi lęk. Drugi lęk taki, powiedzmy, większy, w większej liczbie. Pójdziemy jeszcze zobaczyć na szybko do rozpłodu, żeby nie było, że pokazuję tylko jedne gołębie. W rozpłodzie też gołębie dostały jeść. Młode tak samo. Zobaczcie, jedzą sobie warzywka. Tak jak mówiłem, że nie tylko stare dostają, ale i młode. O, 14 sztuk odsadzonych na ten moment. Nie jest dużo, więcej poszło do was. Widzicie, gołąbki na wolierce sobie chodzą. Idziemy do rozpłodu zobaczyć, też się wypuścimy je na zewnątrz. I co tutaj się dzieje? Tutaj samica siedzi na jajku z młodymi. Tutaj samica też siedzi na jajkach. Tutaj mamy dwa takie większe młode. To wszystko, koledzy, teraz będzie dla was. O, już do zaobrączkowania go. Zaraz się zaobrączkuję. Mam jeszcze zamówione właśnie dla was te młode. A więc o, tutaj zobaczcie, mały młodeczek. Zobaczcie, ile jest właśnie w takich malutkich gołębi młodych, więc jeśli wszystko będzie przebiegało pomyślnie, a idzie to w tym kierunku, to będzie taka naprawdę fajna seria młodych. O, tu jajko. Nie wiem, czy akurat z tego coś będzie. Coś zaczęło pękać, ale czy to jest pęknięte, czy zgniecione, ciężko mi powiedzieć. Tutaj mam taką budkę i też tam są, o, zobaczcie, takie młode. Więc to wszystko idzie w jednym kierunku. O, jest jeszcze drugi. Jest. Więc młode gołębie dla was będą, nie martwcie się. O, widzicie, rozpłód sobie siedzi na wolierce.
No i tyle. Zachęcam jeszcze raz do subskrypcji kanału, do oglądania, do zostawienia łapek w górę. Widzicie, co się dzieje w mojej hodowli na bieżąco. Warzywa liofilizowane zaraz będą w komentarzu. Możecie zobaczyć sobie komentarz, tam będzie numer telefonu podany do producenta. Możecie do niego dzwonić, zamawiać. Ja sobie zamawiam zazwyczaj paczkę. Tam jest w kartoniku 20 sztuk, ale też nie ograniczajcie się, może zamówcie też sobie dla dzieci, zobaczycie jak dzieci to pochłaniają. No, młode jedzą, a ja już nie przedłużam. Dziękuję za oglądanie. Subskrybujcie, komentujcie, lajkujcie. Do zobaczenia i cześć.